Mamo Maryjo, dzisiaj przychodzę do Ciebie z sercem pełnym niepokoju i strachu. Czuję, że moje życie staje w miejscu, że świat wokół mnie wiruje, a ja nie potrafię znaleźć drogi, którą powinienem iść. Twoje przesłanie z Fatimy, które dociera do mnie teraz, zdaje się być światłem w ciemności, którego tak bardzo potrzebuję. Czuję, że wołasz mnie do działania, że nie mogę już czekać, że każda chwila, którą odkładam, oddala mnie od pokoju i łaski, które pragniesz mi dać. Maryjo, mówię Ci o wszystkich moich lękach. O lęku przed porażką, przed samotnością, przed tym, że moje serce nigdy nie zazna prawdziwego spokoju. Ty, która widzisz wszystko, wiesz, jak bardzo pragnę odnaleźć sens w tym chaosie, który mnie otacza. Proszę, przyjdź do mnie teraz. Nie pozwól, abym odwrócił wzrok od Twojego światła. Twoje wołanie jest jak echo w mojej duszy. Bije mocniej niż wszelkie wątpliwości i strachy. Twoje słowa w Fatimie o pokucie, modlitwie i nawróceniu przypominają mi, że życie jest darem, a każdy dzień jest okazją, by zbliżyć się do Ciebie. Maryjo, spraw, aby moje serce otworzyło się na Twoje przesłanie. Nie pozwól, by czas przeminął. Nie pozwól, by moje życie zostało zmarnowane w obojętności. Wiem, że wołasz mnie nie po to, abym cierpiał, ale po to, abym odnalazł prawdziwe światło, pokój i radość, które płyną z Twojej miłości. Mamo, pozwól, abym poczuł Twoją obecność w tej chwili. Niech moje serce drży w Twoim wewnętrznym pokoju. Niech moje myśli znajdą odpoczynek w Twojej mądrości. Niech to przesłanie z Fatimy wleje się w moją duszę i rozpali we mnie odwagę, aby stawić czoła temu, co trudne, aby nie uciekać przed prawdą, którą Ty pokazujesz. Teraz w ciszy tego momentu słyszę Twoje wołanie wyraźniej niż kiedykolwiek. Nie czekaj, idź za mną, otwórz serce, zawierz mi swoje życie. Maryjo, w tej chwili oddaję Ci wszystko, co we mnie słabe, wszystko, co pełne lęku i niepokoju. Przyjdź i przemień mnie, tak jak przemieniasz serca wszystkich, którzy pozwalają Ci wejść do swojego życia. Mamo, słyszę Twoje wołanie coraz wyraźniej, a serce bije szybciej, bo wiem, że nie mogę go zignorować. Twoje przesłanie z Fatimy staje się dla mnie światłem, które oświetla każdy zakamarek mojego życia, każdy cień lęku i niepewności.
Czuję, że patrzysz na mnie z miłością, a jednocześnie z prośbą: nie zwlekaj, wstań i idź ku światłu. Maryjo, otwieram przed Tobą moje słabości. Przyznaję się do moich błędów, do momentów, gdy odwróciłem wzrok od dobra, od miłości, od pokoju, który chciałaś mi dać. Twoja łaska jest jak rzeka, która może oczyścić moje serce, jeśli tylko pozwolę Ci przepłynąć przez moje życie. Proszę, przyjdź teraz. Niech Twój dotyk przemieni każdy zakamarek mojej duszy, każdą ranę, która wciąż krwawi. Twoje słowa o modlitwie i nawróceniu brzmią dziś dla mnie jak wezwanie do odwagi. Maryjo, nie chcę już żyć w lęku. Nie chcę odkładać decyzji o zwróceniu się do Ciebie. Wiem, że każdy dzień jest darem, że każda chwila może być początkiem przemiany, jeśli otworzę serce na Twoją obecność. Pomóż mi dostrzegać dobro w moim życiu. Pomóż mi wierzyć, że nawet najmniejsze kroki prowadzą ku wielkiej zmianie. Mamo, przychodzę do Ciebie z nadzieją, choć serce wciąż drży. Chcę uwierzyć, że Twoje przesłanie nie jest tylko słowami sprzed wieków, lecz prawdziwym światłem dla mnie dzisiaj. Niech Twoje wołanie przebije się przez wszelkie moje wątpliwości. Niech wypełni moją duszę odwagą, siłą i pokojem. Teraz, w tej chwili pełnej modlitwy, zawierzam Ci moje życie, Maryjo. Pomóż mi odnaleźć drogę, która prowadzi do Ciebie, drogę pełną światła i pokoju, której tak bardzo pragnę. Niech Twoja obecność będzie moim przewodnikiem, niech Twoje słowa z Fatimy wypełnią moje serce spokojem, którego tak bardzo potrzebuję, aby iść naprzód bez strachu. Maryjo, czuję, że Twoje słowa z Fatimy są niczym płomień, który pragnie rozpalić moje serce. Ale we mnie wciąż mieszka lęk. Lęk, że nie dam rady, że moje kroki będą za małe, że moja wiara jest zbyt słaba. Dlatego przychodzę do Ciebie, abyś uczyła mnie ufać. Ty wiesz, jak bardzo pragnę pokoju, jak bardzo pragnę, aby moje życie miało sens i było zakorzenione w miłości Boga. Twoje wezwanie, aby modlić się i ofiarować serce za świat, dotyka mnie głęboko, bo widzę, Maryjo, że świat wokół mnie pełen jest chaosu, bólu i zagubienia. Czasem mam wrażenie, że ciemność staje się mocniejsza niż światło, że dobro ginie pod ciężarem zła. Ale wtedy przypominasz mi, że Twoje niepokalane serce zatriumfuje, że jeśli zaufam Tobie, jeśli odpowiem na Twoje wezwanie, w moim własnym sercu też może zwyciężyć światło nad ciemnością. Mamo, Ucz mnie każdego dnia powtarzać moje tak wobec Ciebie i wobec Boga. Ucz mnie wytrwałości, nawet gdy modlitwa wydaje się trudna i bezowocna. Ucz mnie odwagi, gdy świat kusi mnie łatwymi drogami, które prowadzą do pustki. Ty, która znasz moje serce lepiej niż ja sam, wiesz, że pragnę dobra, że pragnę życia pełnego nadziei i pokoju, ale bez Ciebie jestem słaby, chwiejny i pełen wątpliwości. Twoje orędzie z Fatimy jest dla mnie niczym kotwica, czymś, co trzyma moje serce w prawdzie, nawet wtedy, gdy burze życia próbują mnie porwać. Wiem, że nie wołasz mnie na próżno. Każde Twoje słowo jest wołaniem matki, która pragnie ratować swoje dziecko. Dlatego dziś, Maryjo, chcę odpowiedzieć: nie chcę czekać, przychodzę do Ciebie teraz. Ufam Tobie, prowadź mnie, naucz mnie żyć w pokoju i w prawdzie. Niech Twoja obecność stanie się dla mnie miejscem schronienia. Niech Twoje słowa staną się moim przewodnikiem. Niech Twoje orędzie z Fatimy będzie codziennym przypomnieniem, że życie ma sens wtedy, gdy oddaję je Bogu przez Twoje ręce. Maryjo, już teraz zawierzam się Tobie całkowicie, bo wiem, że z Tobą mogę przejść nawet przez największe ciemności. Maryjo, w Twoim spojrzeniu odnajduję prawdę o sobie. Widzę, jak bardzo moje serce potrzebuje przemiany. Ile razy wybierałem łatwiejszą drogę, ile razy zamykałem oczy na cierpienie innych, ile razy szukałem tylko własnych korzyści. A jednak Ty, Matko, nie odrzucasz mnie, nie odwracasz się ode mnie. Przeciwnie, wołasz mnie jeszcze mocniej, abym wrócił, abym zaczął żyć w świetle. Twoje słowa z Fatimy to nie tylko przypomnienie o modlitwie, to wezwanie do życia, całkowicie przemienionego. Maryjo, spraw, abym nie zatrzymywał się na powierzchni, ale aby moje serce naprawdę otworzyło się na Boga. Naucz mnie widzieć w drugim człowieku brata, a nie rywala. Naucz mnie kochać, nawet wtedy, gdy boli, nawet wtedy, gdy świat mówi, że łatwiej jest nienawidzić. Mamo, wiem, że prawdziwa przemiana zaczyna się od serca. Dlatego oddaję Ci moje serce, pełne ran, ale także pełne pragnienia dobra. Dotknij je, Maryjo, ulecz to, co we mnie chore, oczyść to, co splamione grzechem, umocnij to, co słabe i chwiejne. Chcę, aby moje życie stało się odpowiedzią na Twoje wezwanie, aby było świadectwem tego, że Twoje orędzie nie jest tylko historią, ale żywą rzeczywistością w każdym, kto Ci ufa.
Maryjo, kiedy patrzę na Twój obraz z Fatimy, widzę matkę, która cierpi, ale jednocześnie daje nadzieję. Twoje niepokalane serce bije dla świata, bije także dla mnie. Nie pozwól, abym odwrócił się od tego daru. Nie pozwól, aby moje serce uległo zwątpieniu. Daj mi wiarę, która nie załamie się w ciemności. Daj mi nadzieję, która nie zgaśnie w trudzie. Daj mi miłość, która nie cofnie się przed ofiarą. W tej chwili modlitwy pragnę powiedzieć Ci jeszcze raz. Tak, Maryjo, odpowiadam na Twoje wezwanie. Nie chcę odkładać przemiany mojego życia na jutro. Chcę zacząć teraz, w tej chwili, w tej modlitwie, w tym wołaniu serca. Uczyń mnie narzędziem pokoju i świadkiem miłości, aby inni, patrząc na moje życie, mogli zobaczyć choć odrobinę światła, które Ty przynosisz światu. Maryjo, kiedy myślę o Twoim przesłaniu z Fatimy, czuję w sercu niepokój, ale jednocześnie ogromną nadzieję. Twoje słowa nie są odległą historią, są wołaniem do mnie, do mojego życia, do mojej duszy. Czuję, jak Twoja obecność przenika każdy zakamarek mojego serca, obnaża moje lęki, ale też podnosi mnie z mojego upadku. Mamo, w tej chwili oddaję Ci wszystko. Moje wątpliwości, moje słabości, moje błędy, moje niepokoje i strachy. Niech Twoja matczyna miłość stanie się moją siłą, moim przewodnikiem, moją kotwicą w burzliwym świecie. Bo widzę, Maryjo, jak bardzo potrzebuję Twojego światła. Czasem życie przytłacza mnie swoim ciężarem, a w mojej duszy zapada mrok zwątpienia. Nie wiem, dokąd iść, jak podejmować właściwe decyzje, jak kochać tak, by nie krzywdzić ani siebie, ani innych. Ale wtedy przypominam sobie Twoje przesłanie. Nie czekaj, idź za mną. I w tym prostym wezwaniu odkrywam ogromną moc. Moc przemiany, moc nadziei, moc życia w pokoju, którego tak bardzo pragnę. Maryjo, prowadź mnie ku światłu. Ucz mnie, jak otwierać serce na Twoją miłość, jak wypełniać każdy dzień modlitwą, dobrocią i cierpliwością. Nie pozwól, abym poddał się zwątpieniu, gdy świat wokół wydaje się pełen ciemności. Pokaż mi, że nawet w najmniejszym geście dobroci, w najcichszej modlitwie, w każdej ofiarowanej cierpliwości kryje się światło, które rozprasza mrok. Pomóż mi wierzyć, że życie pełne łaski jest możliwe, że Twoje orędzie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego Fatimy jest żywe i skuteczne, jeśli tylko pozwolę mu działać w moim sercu. Mamo, ucz mnie wytrwałości. Ucz mnie, jak trwać w modlitwie, gdy odpowiedzi nie przychodzą od razu, jak wierzyć, gdy nadzieja wydaje się słaba, jak kochać, gdy serce chce uciec od trudności.
Twoje niepokalane serce jest dla mnie wzorem, sercem, które cierpi, ale nigdy nie przestaje kochać, sercem, które prowadzi, choć widzi słabości i grzechy świata. Chcę naśladować Twoją wytrwałość w miłości, aby moje życie stało się świadectwem Twojej obecności i Twojego wołania. Maryjo, widzę teraz, że Twoje orędzie nie jest tylko przestrogą, lecz również obietnicą. Obietnicą pokoju, który przewyższa wszelkie lęki, obietnicą siły, która podnosi mnie z upadku, obietnicą nadziei, która rozświetla najciemniejsze zakamarki mojego życia. Wiem, że jeśli pójdę za Tobą, jeśli odpowiem na Twoje wezwanie, znajdę drogę, której szukałem. Drogę, która prowadzi do Boga i do pełni życia. Mamo, dziś proszę Cię, abyś była przy mnie w każdym momencie. Nie pozwól, abym zagubił się w codziennych troskach, w zwątpieniu, w lęku przed przyszłością. Pomóż mi pamiętać, że Twoje wezwanie jest jasne. Nie czekaj, idź za mną, zawierz mi swoje życie, a znajdziesz pokój. Niech Twoja miłość przemienia każdy mój dzień, każdy mój krok, każdą moją decyzję. Niech moje serce, choć kruche i pełne lęku, staje się miejscem, w którym Twoje światło i łaska mogą się rozwinąć. Maryjo, teraz, w tej modlitwie, oddaję Ci całe moje życie. Przyjmij moje serce takim, jakie jest, pełne pragnień, pełne błędów, pełne nadziei i zwątpienia. Niech Twoja matczyna obecność stanie się dla mnie tarczą w trudnościach, światłem w ciemności i źródłem odwagi, by iść naprzód. Maryjo, ucz mnie ufać Twojemu orędziu z Fatimy, aby moja dusza mogła zaznać pokoju, którego tak bardzo pragnę, i aby moje życie stało się świadectwem Twojej miłości i opieki. Maryjo, teraz przychodzę do Ciebie z sercem całkowicie otwartym, pełnym pragnienia, aby odpowiedzieć na Twoje wezwanie z Fatimy. Wiem, że Twoje słowa nie są tylko echo przeszłości, są światłem, które rozświetla każdy dzień mojego życia. Wiem, że wołasz mnie do życia w modlitwie, w pokucie, w miłości do Boga i bliźnich. Twoja obecność jest jak latarnia na morzu burzliwych myśli i uczuć, które często przytłaczają moje serce. Mamo, oddaję Ci wszystkie moje wątpliwości. Oddaję Ci moje lęki przed przyszłością, przed porażką, przed samotnością i cierpieniem. Oddaję Ci każdy zakamarek mojego serca, w którym jeszcze tli się zwątpienie. Każdy cień, który blokuje moją drogę do pokoju. Przemień mnie, Maryjo. Daj mi siłę, by stawiać czoła trudnościom z odwagą i wiarą.
Pomóż mi pamiętać, że Twoje wołanie jest wezwaniem do życia pełnego światła, a nie mroku. Twoje orędzie uczy mnie, że prawdziwa przemiana nie przychodzi z zewnątrz, lecz rodzi się w głębi serca. Mamo, naucz mnie wytrwałości w codziennych modlitwach. Naucz mnie miłości cierpliwej i pokornej. Naucz mnie dawać dobro, nawet wtedy, gdy świat wydaje się być pełen nienawiści. Chcę być świadkiem Twojej miłości. Chcę, aby moje życie mówiło o Twojej obecności i Twojej matczynej opiece. Maryjo, prowadź mnie ku światłu, aby moje dni były wypełnione pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Nie pozwól, abym zatonął w lękach, które przychodzą w chwilach samotności i słabości. Niech Twoja obecność stanie się dla mnie tarczą, schronieniem i źródłem nieustannej nadziei. Pomóż mi pamiętać, że każdy krok w modlitwie, każda chwila oddania się Tobie i Bogu zbliża mnie do prawdziwej wolności duszy i pełni życia. W tej chwili oddaję Ci całe moje życie, mamo. Oddaję Ci moje decyzje, moje wybory, moje marzenia i troski. Pragnę, aby Twoja miłość kierowała każdym moim dniem, aby Twoja mądrość była moim przewodnikiem, aby Twoje orędzie z Fatimy wypełniło moje serce pokojem i radością. Chcę iść za Tobą bez wahania, z wiarą, że Ty zawsze prowadzisz mnie ku prawdzie i do pełni życia w Bogu. Maryjo, spraw, aby moje serce nigdy nie zapomniało tego wołania. Nie czekaj, idź za mną. Niech każdy dzień mojego życia będzie odpowiedzią na Twoje wezwanie. Niech moje modlitwy, moje czyny, moje słowa świadczą o Twojej obecności i prowadzą innych ku światłu, które Ty przynosisz światu. Teraz, Maryjo, z całkowitym zawierzeniem powierzam Ci siebie, moje serce, duszę i życie. Prowadź mnie zawsze, nawet wtedy, gdy nie widzę drogi, nawet gdy ciemność wydaje się zwyciężać. Niech Twoja obecność będzie moim światłem w nocy, moją siłą w słabości i moją nadzieją w każdym lęku. Niech Twoje przesłanie z Fatimy stanie się dla mnie codzienną prawdą, aby moje życie mogło w pełni odbijać Twoją miłość, łaskę i opiekę. Maryjo, dziękuję Ci za Twoje wołanie, za Twoją cierpliwość i nieustającą miłość. Dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie, że prowadzisz mnie ku światłu, ku pokoju, ku Bogu. W Twoich rękach składam wszystko, dziś i na zawsze. Amen.